Hej, cześć, siemano ludzie, z tej strony ja, czyli Timi. Kolejny odcinek. Dzisiaj mamy historię naszego, krótko teraz chyba żyjącego mostu. Nie wiem, możecie podsyłać jakieś tam, nie wiem, pomysły, plany, jakby to można, nie wiem, wzmocnić. Ja sobie tam powybieram jakieś wasze te propozycje, komentarzki. No i nie wiem, no, czy my to odratujemy, nie mam pojęcia. No bo nie wiem, czy to ci, co tutaj byli na tej bazie, czy to oni właściwie to robili, czy to po prostu ktoś sobie tak o zrobił, żeby mieć. No ale no, chyba to ci chłopacy tacy jedni, bo to oni tu, my jak łowiliśmy z tamtej strony, to widzieliśmy, oni tu w lato chodzili, normalnie się kąpali. Sami widzieliśmy, że oni sobie tu skakali i w ogóle i nie wiem, no i nie wiem, tak samo tak, ta paleta co tu jest, tu trzeba będzie jakieś, tu nie wiem, na pewno mamy z tej strony tu od tego, tutaj pod spodem może jakąś belkę się jeszcze włoży, bo mokro. <laughs> Tak. No wiadomo, o, jest mokro. Nie wiem, tu można kiedyś coś podsypać, jakąś, nie wiem, mocniejszy piach, czy co, nawet nie wiem, bo... Także z tego. Był przerywnik, przepraszam was za to. Już jestem. Przyszedł taki gościu, był wędkować. Dobra, nieważne, nie mniejsza z tym. Nie chcieliśmy, żeby był na kadrze, dobra. Jak już wcześniej wspominałem, tutaj, tu trzeba po prostu tutaj, żeby, no żeby tutaj nie było jakoś ślisko, tak? Żeby czasami tutaj nie wpaść na tutaj, no wiadomo. Tu nie ma, że tu jest, nie wiem, 1 metr, tylko tu może być, nie wiem, 2, 3, bo to może być głębokie. Nie wiem. Albo nie wiem, tą paletę się kiedyś podniesie i tam tu są o, deski. O, wszystko lata. Nie wiem, bo ogólnie zapewniam was, że na 100% albo ileś tutaj jakoś tu ryby pływają. Nie wiem, czy tu w ogóle są ryby, ale kto to wie. Może kiedyś będą tu wpływać, bo w sumie tutaj nie powiem, że tu ryb nie ma, no tam koło mostu są, ale no, nie wiem, jakoś to się trzeba kiedyś... Na pewno teraz nie będziemy tu o tym moście się bawili. Na pewno na wiosnę będziemy robić, bo no w następnym roku, bo to już nie ma co tak się z tym bawić. Nie wiem, bo tutaj wiadomo, to nie jest jakieś tam To nie jest jakaś tam, nie wiem, budowlanka konieczna. My chcemy po prostu, żeby tutaj było bezpiecznie, tak? A nie chcielibyśmy, nie wiem, na nockę tu być, na ryby. Nie wiem, może w następnym roku oczywiście na lato się zrobi takie coś. Na nockę, na ryby. Nie wiem, nie wiem, się zobaczy. Ogólnie jeszcze odcinek może być tam. Jak jest ta rzeczka, tam widziałem, ogólnie widziałem, gościu łowił. Tutaj gdzie jest takie drzewo potrójne, to tam chyba będzie trzeba łowić, bo no tam teraz oczyścili, nie? Bo tam po prostu było wcześniej było zarośnięte i oni tam wykosili, teraz by była szansa tam pójść. Może dzisiaj jeszcze odcinek z ryb się zrobi? Nie wiem. Wczoraj ogólnie była taka sytuacja, że wyszliśmy na górę i tutaj, o, było zalane, prawda? Poszliśmy na górę, chciałem połowić. <laughs> Głupie trochę pomysł, wiadomo, nie taki chciałem być, no ale nieważne. Nie mieliśmy sposobu, myśleliśmy, że wędce nic się nie stało, a rączka od korbki odpadła. I to, że już tego się nie da skręcić, jest trochę lipa. <laughs> Ale no trochę głupota, wiem, nie wiem, czy teraz... Ale jest teraz problem, <laughs> że <laughs> najprawdopodobniej muszę sobie kołowrotek w niej wymienić na nowy, nie? Bo to już tego się nie idzie zrobić. Także no. Jakbyście chcieli coś tam jeszcze na filmach, no to możecie pisać. Także co, to chyba tyle. Także trzymajcie się, cześć, dzięki za... <laughs> Nie wiem, jakoś tam z tymi filmami, wiecie, tam będzie. Także dzięki za oglądanie, trzymajcie się, do zobaczenia, siema.